Mówiłem, Jaś, tu będzie drzewo. Dawaj. I kurwa, no gdzie dwójka? Powiedz może gdzie dwójkę?
Ale on nie wie, co jeszcze robi,
Zaraz okręcisz panewkę, żebyś takiego gazu na dwójce go dusił.
Tu za mało tak.
A Bogowica pójdzie.
Jedynka i ogień.
Jedynka i za grzechy Boga!
A czemu nie myślałem, że to jest benzyna?
Musisz obrotach, ja tam miałem 8000 obrotów.
Ej, drzewo!
Dobrze, że hokiem zajebał w drzewo! Dobrze, że hok miałeś z tyłu. Dawaj!
Ale kurwa, Janusz.
Jedynka i dajesz!
Ej, coś ci wyleciało, jakaś kwiatka!
Ale mały biały. No ale widoki teraz. Ej, na dół?
My se chillujemy! Jesteśmy w Turcji!
Wystąpił, dlaczego papież, papamobile!
Ej, bo ja tu mogę zjechać do tego dołu!
Nie, tu nie, bo tu jest za wąsko na dole.
Zjedź, wjedź tam! Idź tam, nagrywaj! Tam!
Stój, bo mnie rozjedziesz, że tym kutas.